Cześć! Tu Piotr. I witam w ostatnim... Ostatnim? O, jaka szkoda. W następnym odcinku naszej serii z gry Disciples dwa. Mam, mówimy tu dokładnie o sadze górskich klanów.
Teryfery.
Czyli przygodzie Mietka i Gandalfa, który niedawno dołączył w nasze szeregi, że tak powiem. A Mietek się leczy, więc idź spać. Kończymy w ten sposób turę. sześćdziesiątą bodajże. Hmm. Okej. Musiałem coś uczynić. Tutaj was już za pieniądze doleczymy. Ważne, żeby zacząć się ruszać.
No już!
Ty może lepiej tutaj wróć.
W imię bogini losu!
No tobą dam, tobie dam pływanko.
No już!
A ty uciekaj do zamku. Do miasta, jeśli ci życie miłe. Godefroya sobie tutaj rozmiażdżymy.
Na chwałę klanów!
Już sobie uzupełnił. Wyleczył się. Nie, to chyba tego ciebie z tobą chyba nie walczyliśmy jeszcze. Kurczę, nie wiem. Mm, czy my jesteśmy w stanie... Czy Mietek jest w stanie was ubić na hita? No nie wiem, zobaczymy. No bo uciekacie. Poczekaj, zobaczymy, od kogo trzeba będzie dobijać, jak zawsze. Mietek? Nie, szkoda. Uuu, niefortunnie, bardzo nieszczęście straszne to jest. Ale nie, nie uda się dobić. Zostanie mu bardzo mało życia właśnie przez to chybienie. Bo tutaj weteran chociaż zabije Giermka, to lodowy olbrzym nie, nie ma jak zabić imperialnego zabójcy, czyli ten chybienie było bardzo złe. Nikt nie jest na tyle szybki, żeby go ubić, zanim ucieknie, więc niestety nie udało nam się tym razem. Ale
Teryfery.
jeśli będzie się tam wskrzeszał ciągle, to będę miał nowego expa. To jest dość silna armia. Hmm.
Czego?
Hmm.
Dobra. W buncie elfów dodali różnych, jak dodali różnych mm, nowych barbarzyńców, to byli strasznie silni. Była szamanka, która waliła we wszystkich ziemią i jeszcze mogła strach, wzbudzać strach, czyli sprawiała, że po prostu jednostka y, się odwracała i zaczynała uciekać, co było nie za ciekawe. Już tutaj mamy te źródło many śmierci, więc możemy spokojnie, jeśli chodzi o manę śmierci, zresztą o manę kamieni też, ale jeśli chodzi, możemy spokojnie używać dwa razy dziennie pieśni pośpiechu i nie tracąc przy tym nic. Ale też nie dostając. U, nic nie masz, wszystko od ciebie ukradli. Jaka szkoda, nie. Mietek jest całkiem blisko Eksa, poza tym nie bardzo mi się uśmiecha wracanie tam, szczególnie, że to ostatnio zrujnowało mnie. Chociaż tu jest też ładny exp, jest ork, ogr w sensie, jest jakaś skrzynka. Co tu było?
Oczywiście!
Nic ciekawego, prawda? Duchy lodu. Ech, za dużo. Tam jest zielony smok, tam muszę się udać. U, tu jest troll.
W imię Wotana!
Głupotę zrobiłem. I to prze przez ten... O, dobra. No, ale to, to nic mi nie dało. No dobra. <laughs> Strasznie się zagapiłem. No szkoda. Mądry troll uderzył w, w krasnoluda, bo gdyby, gdyby w następnej kolejce krasnolud był przed nim, to byśmy uciekli, więc całkiem niezłe zagranie. Jak na komputera. No, ogólnie niezłe zagranie jak na komputera to naprawdę niesamowite. Hmm, Tu jakoś brakuje przejścia. Co z tym możemy zrobić? Puszczę żeglugę. Ruszę się tak. Jakaś pieśń pośpiechu. Oho. Już milej. I możemy, nie możemy. Co tutaj jest? Godfroy. Dobra, trzeba go w końcu się pozbyć, bo będzie nam i biegał po wszystkich miejscach tej mapy.
Na chwałę klanu!
Więc się pozbędziemy tego pana. Na szczęście ucieka, bo gdyby walczył, to tylko by mi narobił niepotrzebnych obrażeń. A tak to spokojnie go ściągniemy. Mogę użyć pieśni pośpiechu jeszcze raz. Jak już mówiłem, teraz nasza mana nam na to teoretycznie pozwala. Jak tutaj dojdę, to i tak walka z nim zabierze mi cały ruch, więc jeszcze pójdę tutaj na zwiad. Albo może... No właściwie oni są silni. Jeśli nie, ja nie wiem, czy ja chcę z nimi walczyć. Najemnik niekoniecznie. Kurczę. Nawet jakbym użył wszystkich moich buffów, to ja nie wiem, czy ja dam z nimi radę. Hymn klanów na pewno. Boję się. Mm, bo wiecie, to jest silna armijka. To są barbarzyńcy, oni są silni po prostu.
Hmm. Jeśli będą bić w Mietka, to spoko, bo zberstuję tego na środku, potem tego z prawej. Yy. Ale oni są ponad piątolevelowi, więc to już jest nie za ciekawe. No sto czterdzieści obrażeń w Mietka, wiadomo, wejdzie mniej, ale jeszcze tego wojownik. To razem dużo, bardzo dużo. dwieście pięćdziesiąt dwa. No ze sto obrażeń wejdzie w Mietka, więc to trzeba mieć na uwadze. Wszyscy mają paskudny do życia. Dobra, wzmocnienie lodowego olbrzyma, żeby cokolwiek zadać obrażeń temu. I w niego wszystko wpakowujemy. Zresztą on też jest zagrożony mocno tym banem. pięćdziesiąt, no właśnie. czterdzieści. No jeśli go ściągniemy teraz, to i Mietek jeszcze na pewno przeżyje tą turę. Mm. Co teraz? Mietek? Uda się go ściągnąć? Nie no, przed, nie no, on chce samo wzmocnienie jego nic nie da. To Mietek. Bo on uderza we wszystkich, to. No ty musisz w niego, to na pewno w niego uderz. Mogłem włączyć obronę. Yy, ty ile bijesz? Koło stu dwudziestu, to walnij w niego. U, niefortunnie, niemiło bardzo. No to w sumie stawiamy w takim kozim rogu. Uratuję tego, w kogo uderzę. Dobra, ciebie. Mamy wyższą inicjatywę, więc pewnie on będzie przed, któryś z nich. Nieważne, kogo wzmocnię. Znaczy, no bo on go zabije na hita, ten wojownik. On już na, na, on bije na tyle dużo. Mm. Druidka zaraz level up. Jakoś bardzo mnie to nie cieszy. Hmm. Najemnik.
Terefere.
Czy ja wiem? To możemy na pewno sprzątnąć, tu nic raczej ciekawego nie będzie. U. Walczycie? No to ciebie ściągniemy. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Ale tak zrobimy. No więcej obrażeń wejdzie. Ale tak jest za to... Nie, w sumie źle zrobiłem. Muszę pamiętać, że jak uciekają, to bije się z giermkiem i tyle. Jak nie uciekają. Jak uciekają, to wtedy Alixa.
Czego?
Mm. Aha, ty masz tego martwego stopego ciągle. Zapominam ci go wstawić do miasta.
Czego?
Ty prawie sam jesteś martwy.
Terefere.
Jakieś uzdrawianie. Niedobrze. Bardzo źle jest z tą maną kamieni runicznych.
Dobra, na szczęście tutaj nic nowego.
Potrzebujesz mnie? Tak.
Dobra. Siedź tu. Yy, dobra.
Czego?
Zobaczmy, tutaj nic, nic nie zwerbuje, ale... U, ale drogie. On jest lepszy, ma dwadzieścia pancerza. Troszkę wolniej level upuje, ale niewiele. Lepszy jest. Tyle samo kosztuje. trzydzieści życia mniej za dwadzieścia pancerza to jest zdecydowana różnica. dwadzieścia pancerza to jest jedna piąta obrażeń mniej. Mm, nie. Prędzej. No ła, ale poruszanie się po lesie. Tylko czy Mietek jest w stanie? Raczej nie jest. Chociaż ile ty masz życia? Z pięćdziesiąt? No z pięćdziesiąt. Uzdrawianie. I tyle. Nie będę już rzucał tarczy, za dużo mnie to będzie kosztowało.
Na chwałę klanów!
No wiem, że mało, ale... <laughs> ale nie chcę. Jak zburstuję jego, to on i tak uderzy. Nie no, trzeba go zburstować, on zawsze bije mnie, bije mniej, więc... To jest dobre. No. Chociaż on też mnie zabije. Więc to nie jest też jakiś genialny plan. Poczekaj. No nie wiem. Dobra, włącz obronę. Tak to powinieneś przeżyć. Mm, myślę, że tak. Ty? Bijesz najwięcej tutaj. Uff, ledwo. Ale się udało. Boom. Ale dużo obrażenia już ten weteran potrafi walnąć z tym wzmocnieniem. I druidka, kolejny level up. Poziom szósty już jak bohater. Chociaż jakoś szczególnie mnie to nie cieszy. No, myślę, że pójdę nawet do stolicy, żeby sobie te życie zregenerować. Nie wiem, użyć żeglugi, czy to jakoś pomoże. I tak jutro dojdę i tak, więc nie chcę używać drugiej pieśni pośpiechu, chcę trochę tej many zaoszczędzić. Ja naprawdę nie lubię tyle wydawać many. Ogólnie nie lubię wydawać tyle rzeczy naraz. Za dużo, za dużo. Hmm.
A nie, nie dojdę jutro. Aha, dobra, mogłem rzucić poruszanie po lesie, to bym doszedł. Zepsułem to, ale tak zużyję mniej many kamieni runicznych trochę, więc chyba bardziej mi się opłaca, bo many śmierci i tak mam pod dostatkiem. Nie skończy mi się, bo u klanów to many śmierci nie potrzebuję żadnego innego. Do, nie potrzebuję żadnego many śmierci do żadnego innego czaru, przynajmniej nie z mojej księgi czarów, więc bardziej mi się opłaca zużyć siedemdziesiąt pięć many śmierci niż dwadzieścia pięć many kamieni runicznych. No, wy jeszcze możecie tutaj sobie chwilę posiedzieć. Nie chcę znowu lekkostopego szybko stracić. Tu na pewno nie pójdziemy, lekko, gobliny i łuczniki. A Yeti nawet ze wzmocnieniem ich nie ściągnie.
Terefere.
Hmm.
Czego?
Hmm. A pójdę tutaj. Czemu nie? W końcu, skoro mamy nauczyciela, możemy z niego korzy-, skorzystać i yy, tak już do, do maksymalnego w tej misji poziomu się wbić. Oho. Bohater. Jak wyszedł, to niech idzie do mnie, ja, zosta-, ja, ja, zostanie, ja zostanę w mieście. Jak, jeśli zaatakuje, no to miło. Wtedy wygram łatwiej. czterysta trzydzieści expa. Mhm. To opłacalne. Mm. Daleko dojdę? A, tam niewiele. Już zostanę w stolicy do końca, to znaczy do końca, jeszcze trochę się wyleczymy, te trzydzieści pięć procent max życia.
Potrzebujesz mnie?
To zawsze coś. Co ty tu miałeś? To jest kolejny Godefroy, ale tym razem inny. Aha, brawo Piotrze.
Terefere.
Zawsze kupuj rzeczy na koniec tury, bo nie wiesz, co będziesz potrzebował później.
Terefere.
Boję się. Nie wiem, czy tamtych imperialnych kapłanów imperium to ja zabiłem, czy nie, już nie pamiętam. Czy to nie jest przypadkiem ta armia właśnie? Hmm. Ten rycerzyk nie atakuje. A też boję się ja sam na niego pójść. Zrobimy tak, tak, tak. I moc. I tarcza. Trochę dużo many zużyję na to, bo dwieście, ale do przeżycia.
Zabić ich!
Zobaczmy. Mhm. Tylko duszek z tyłu. Yeti wzmocniony. Zabije ducha raczej. Spróbujmy. Uciekają, więc tak. No w bohatera bij już najlepiej. Łup. <laughs> A to właściwie lepiej było chyba bohatera wzmocnić. Teraz nieważne kogo wzmocnię i tak uciekają. Przednia linia cała ucieknie, a nie, ty się bronisz. No to w sumie dobrze, że ciebie wzmocniłem, bo ty więcej w niego walniesz. Yeti ściągnie ducha. Zawsze bez dwóch jednostek. Są. A mogłem Yeti, bo on i tak by zabił, a Yeti bez wzmocnienia też raczej by zabił dzięki czarowi, ale tak to nie ma pewności. Okej, czternaście expa to jest zawsze coś. Jak lekko stopy level upnie, to będzie już bardzo miło. Z nowicjuszem, takim trochę lepszym tym wzmocnieniem. Pójdę tutaj na tego ogra, bo to zawsze miły exp. A o ciebie to ja bym się nie martwił. O, tędy idziesz? Ciekawe. A no to pewnie przez wodę. Chociaż nie, tędy jest ogólnie szybciej chyba. Też dzięki drogom większym. Nie lodowa tarcza, tego na pewno nie chcę używać. Pieśń pośpiechu. Tutaj. <clears throat> Tu nie ma żadnego trudnego terenu po drodze, tylko droga, tak? Tu jest woda, ale sprawdzę, ile mi tam ruchu zostanie. Ile ja zaoszczędzę na tej wodzie używając żeglugi. Hmm. Może dotąd bym doszedł. Niezbyt mi się opłaca. No i tak na samej górze tutaj dojdę raczej. No i tak na razie chcę trolla zabić, więc...
Terefere.
Na pewno. Aha, tutaj miałem złodziejka wysłać.
Oczywiście, dam sobie radę.
Szpieguś. Hmm, jest słaby, mogę spróbować. Z otruciem to już w ogóle.
Potrzebujesz mnie?
Spróbujmy.
Oczywiście.
Biją się. Mają mocnych magów. Yy, ale możemy ich sprzątnąć może. Ty bijesz więcej a, i też zejdziesz na dwa ciosy, a nie na jeden, więc lepiej ciebie zestrzelić. Okej, i ciebie jeszcze zestrzelimy. Szczególnie, że on już zaatakował, więc w tej kolejce nie powstrzymam obrażeń od niego. No, wojownik z przodu oczywiście. Hops, hops. Um, jeśli będzie ktoś przed nim, to fajnie by było. Dobrze, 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 dobrze. Bardzo dobrze. Fajnie wyszła ta walka. Trochę lepszy bohater. No, to była jego najtrudniejsza walka chyba jak na razie. Bo walka z imperialnym zabójcą nie była trudna, po prostu tam była wysokolevelowa jednostka, która była w stanie zadać mu dużo obrażeń i tyle. Okej.
Terefere. Tak, tak jest.
Dobra, Mietuś, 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 nie bój się. Zaraz kogoś pobijemy. Pójdziemy tam zobaczyć tego smoka też. Ale to za chwilę. Mamy rózgaczkę.
Już wyszedł. Czyli stracił kolejne pieniądze na powskrzeszanie się.
Potrzebujesz mnie?
Mnie to nie przeszkadza. Tym razem nie popełnię tego błędu, wzmocnię bohatera. A teraz się biją akurat. Ale wzmocniony... Nie, nie użyłem czarów, to tym bardziej wzmocniony Yeti nie byłby w stanie. Ile ty bijesz? siedemdziesiąt pięć. Trochę za mało, żeby zabić bohatera, ale spróbuj. No... I on sparaliżuje ducha. A czy tego, Yeti. W sumie mogę to przegrać. O, dobra. Aż wolałbym, żebyś ty nie trafił, prawdę mówiąc. No, szkoda, że ten Yeti sparaliżowany ciągle będzie. Hmm, przydałoby się to trochę dodatkowych obrażeń. Kurczę, ja mogę to przegrać, bo teraz będzie ciągle paraliż wchodził. Znaczy, no kiedyś nie trafi, ale od tego czasu mogą mi go zdjąć. Nawet nie możesz wzmacniać sparaliżowanej jednostki. To ciekawe. Nie słyszałem o takiej zależności. No kurczę. Okropnie to idzie. Nie traf w końcu, żeś. Wystarczy, że raz nie trafi i już mogę uciekać. Znaczy, no teraz nawet pewnie już nie uciekam. Dobra, chyba muszę... Będę musiał, zaraz zobaczymy. Jeszcze jeden raz spróbujemy i uciekamy lekkostopem. Hmm. Źle to poszło. Bardzo źle. Ja się pokusiłem na tę walkę bez, bez czarów. Zupełnie zapomniałem je użyć. A ten duch po prostu... M V P. No super, fajnie. Wylewelowałem im całą armię. To trzeba być dobrym graczem. I teraz zaraz, zaraz może mnie teraz złapać.
Oczywiście.
Role się odwrócą, to trzeba go zdjąć, dopóki... Dopóki tu jest.
Na chwałę klanów!
Mhm. Z tymi panami już nie pójdzie wam tak łatwo. Ty możesz tutaj łupnąć. To się przyda, ty możesz poczekać. Ty dmuchnij. O, nie trafiłeś w tego, no to on cię musi dobić, bo inaczej nie ma szans. Nie uciekniecie mi stąd. A ja się nie zgadzam, żebyście mi uciekli. siedemdziesiąt trzy. Każdy może zabić, najmniejszą szansę ma on. Jako jedyny ma szansę nie zabić, jeśli trafi, więc jego wzmocnimy. Wtedy mogłoby po prostu nie podciągnąć tych trzech obrażeń. I wtedy by się tak stało, że nie zabili, że nie zabilibyśmy go. Hmm. Myślę, że to może mieć sens. Raz użyję, bo drugi raz chcę na swojej drużynce głównej użyć. Mogę teraz tędy przejść?
W imię bogini losu.
Nie bardzo to mi się podoba. To podobnie. No to tutaj idziemy w takim razie.
Skoro z obu stron mi się coś nie podoba, to idziemy z tej... Z tej tutaj. Po prostu.
No już.
A ty kolejnego Isuela. Tym razem Isuel jest Isuelem, więc Isuela ściągamy. Akurat to nie ty powinieneś bić włócznia, ale... Żeby nie otrzymać obrażeń na wypadek walki, a to akurat jest bezproblemowe, rozwalone. Nie rozumiem strategii komputera, jak używa tego włócznia. Jeszcze bym, jeszcze rozumiem bez żadnej jednostki, żeby pieniędzy nie wydawać, ale włócznia nie dość, że nie stankuje żadnych obrażeń i to leczenie Isuela jest bez sensu i za, za piętnaście obrażeń to jest nic, tym się nie da niczego zabić. A mnie sam może oberwać tylko trochę i przy okazji odsłania Isuela. To jeszcze jest droższy od Giermka. Gdyby był tańszy, żeby, to rozumiem, żeby mniej wydać.
W imię bogin losu.
Ale tak to nie. Tak to traci cały sens.
Na chwałę klanu.
Tutaj zwyczajny burst w tego, w czempiona, czyli wzmacniamy olbrzyma. Dobrze, że tylna linia bije w moją tylną linię, bo inaczej to by się nieprzyjemnie rozkładało bardzo. Okej, dmuchnij. U, szkoda. Ale go dobiję tym, tym panem. Chyba. Chyba że on przeżyje ten cios. Nie przeżył, no to tym bardziej mogę tylko jego dobić. Dlatego warto czekać. Niech krasnoludy są ostatnie w turze, więc mogą poczekać, żeby dobrze na pewno... Można nimi poczekać, żeby na pewno dobrze rozegrać przez całą ten, całą walkę. Hmm. Ale trochę obrażeń, nie, nie, obrażeń niezbyt miłych weszło. Przez które walka z ogrem niekoniecznie będzie bardzo ciekawa. A jednak mogłem użyć lodowej tarczy, użyć teraz pieśni pośpiechu i bym po prostu walczył z ogrem na jednej lodowej tarczy. Bo i tak i tak chcę na nim użyć, więc źle. Hmm. O nie. On umieścił szpiega w mojej armii. Hmm. Jak zwykle nie wiem, kiedy ja zacząłem odcinek i ile on już trwa. Zapomniałem na zegarek spojrzeć. No ba, on jest na szczęście bardzo wolny. Jeśli mam, jeśli nie będzie miał jakoś, jeśli nie będzie jakoś bardzo wylewelowany, to się go zdejmie w jednej turze. Powinno się udać.
Oj, nie wiem. Tak. No spokojnie, ogr nie jest taki straszny. Jeśli ma się duże obrażenia, to nawet inicjatywa klanów nie przeszkadza, bo ogr jest dużo wolniejszy. I weteran level up, kolejny. To na pewno nie jest nic złego. Mietek jest całkiem blisko. Teraz Mietkiem muszę zgarnąć kilka ważnych umiejętności. Po pierwsze, najważniejsze, buty. Po drugie, też bardzo ważne, mistrz oręża, żeby więcej expa zbierać dla całej drużyny. I po czwarte, bardzo ważne, mm, miałem coś w myślach, mm, pierwszy cios, czyli że zwiększona inicjatywa o połowę. Czyli miałby wtedy czterdzieści pięć. I w końcu jakoś, jakoś sensownie dałoby się nim grać, dałoby się nim bronić przed wrogami niektórymi. Jeszcze do tego jakiś artefakt dobry, bo brakuje mi dobrych artefaktów, mam kiepskie artefakty po prostu. Głównie dlatego nie raszuję map, tylko przechodzę całą, żeby znaleźć ewentualne przedmioty ważne. Nie, nie idź tu, błagam. Dlaczego? Dlaczego? Tylko, ale dojdę teraz tutaj, dojdę. Tarcza. Bo troll już uderzy na pewno, jest zbyt szybki. Co do tego nie mam wątpliwości, troll uderzy. Poza tym on ma więcej życia i chyba też więcej obrażeń. Nie wiem, pewnie mniej obrażeń, bo normalnie troll ma mniej obrażeń, ale... Nie wiem, jak tutaj to miało wyglądać. Właśnie tego tutaj by się przydało to czterdzieści pięć inicjatywy, bo wtedy mógłbym po prostu w tego trolla zablokować tego trolla i by mniej dużo walnął mi w Mietka. A tak to stwarza taki problem, że tego się nie da zrobić. A że akurat moje krasnoludzkie były tutaj przed nim. On tutaj całkiem niezłe obrażenia wsunął, ale wszystko się ładnie potoczyło. A jednak niezbyt. No niby nie zdjęty w jedną turę, ale teraz mam jednostki dwie, które mają taką samą inicjatywę jak on. I był na szczęście strażnik kuźni wcześniej. Na pewno to wzmocnienie przyspieszyło go. Jestem pewien, że tak było. Lodowy olbrzym pięćdziesiąt expa do level upa. Oczywiście nie będzie to żaden syn Ymira, ale zawsze więcej życia i obrażeń. Muszę sprawdzić, co blokuje drogę do tego smoka. Tak mnie to intryguje, że aż użyję pieśni pośpiechu. Ja nie wiem, że powinienem używać jej części, ale nie chcę... O, ciągle zapominam tobą się ruszyć, prawda? Pewnie się ze mnie śmiejecie.
Jestem zajęty.
Eee... Nie wiem, zrób tak.
Dam sobie radę.
Nie wiem, po co ja to robię. Właściwie nie wiem, co ja chciałem. Ja chciałem zobaczyć, co on tu ma. On tu ma nic.
No już. Oczywiście.
Dobra, to do przeklikania. No tutaj świetne jest miejsce do stacjonowania tego Radulfa.
Oczywiście.
Yy, idź Mietek, idź. Trzeba sprawdzić, co tutaj się kryje. Troll. Biała flaga? Mam sześć ruchów, z żeglugą dojdę, a jestem zbufowany teraz. To włączę żeglugę.
Jakie ja mam bufy tarcze, tak? Co ty tu masz? Masz jeszcze orka. Ale ork i tak uderzy w weterana, więc to nie jest złe. Tarcza jest, prawda? Jest tarcza. Za... Nie, zamieć nie będę używał. Moc, niekoniecznie. Co to uzdrawianie raczej by się przydało. Tarcza najważniejsza. Aha, czyli tędy nie ma przejścia do smoka. Tędy można sobie tutaj wejść. Dobra, ulepszam, znaczy ulepszam, wzmacniam lodowego olbrzyma, żeby w jedną turę zjechać tego, tego trolla. Mam nadzieję, że uderzysz w Mietka, bo inaczej to bardzo by się źle rozłożyło. Dobra. Tylko że teraz Mietek zginie na hita, więc to trzeba być ostrożnym. Okej. Brakuje tych obrażeń na trolla. Jest bardzo źle. Bardzo źle. Teraz kogo wzmocnić? Ty możesz zabić, więc ty na pewno nie zabijesz, więc jeśli któryś z was będzie, to powinno się udać. Uff. Ale nie, ty nie, ty nie zabijesz, tobie brakuje. Kurczę. Bardzo źle. Dużo expa przepadło w tej walce. I po co ja w niego biję? Nie... Dobra, nim dobijam tego, bo on bije najwięcej. Kurczę, ale pechowo. Nie przeliczyłem, że... Znaczy, co to było do liczenia? Powinienem był po prostu użyć hymnu klanów, te dwieście many jeszcze użyć. Dla expa to by się opłacało, wiadomo. Tak to muszę go jeszcze wskrzeszać. No, dużo expa poszło, to on by do... Nie no, nie level upa wiadomo, żeby nie dostał, ale dostałby dużo expa. Lodowy olbrzym, dwanaście obrażeń więcej, czterdzieści życia więcej, tak jak mówiłem już kiedyś. No Mietek, no wskrzeszaj się, artefakciki ci założymy. To, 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 to... A, łyknij sobie. Ty łyknij sobie małego potka. Co to jest? Zobaczymy w następnej turze. I chyba w następnym odcinku, bo to już jest całkiem dobry moment, żeby go zakończyć. No, to wszystko. Cześć!